Księżyc w rybach dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dziś, dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o godzinie dwunastej trzynaście, księżyc przejdzie z powietrznego znaku wodnika w wodny znak ryb i pozostanie w nim do godziny piętnastej dziewiętnaście, jedenastego czerwca. Energia wodnika sprzyjała zmianom, działaniu wbrew normom i wszelkiego rodzaju nowościom w każdej dziedzinie. Z pewnością pojawili się nowi ludzie w Twoim otoczeniu, nowe gadżety technologiczne w dom lub cechowałeś się wysokim poziomem aktywności intelektualnej. Księżyc w wodniku sprzyjał właśnie takim sytuacjom, a teraz zmiana i energia przechodzi w emocje oraz uczucia. Niekiedy możesz nie mieć obiektywnej oceny sytuacji, a poniesie cię fantazja w ocenie rzeczywistości. Zgodzisz się ze mną, że nie jest to korzystne, kiedy chcesz zainwestować dużą sumę pieniędzy, bo z pewnością je stracisz. Są jednak plusy marzycielskiego podejścia. Przyda się na przykład w sytuacjach, kiedy to potrzeba motywacji, by ukończyć jakiś inspirujący projekt. Sama energia księżyca w rybach sprzyja naszemu otwarciu się na tworzenie i odbieranie magii w naszym życiu. To właśnie teraz jak nigdy powinniśmy wysyłać nasze pozytywne myśli do wszechświata. Nie zdziw się, jeśli okresowo wyostrzą się Twoje zdolności paranormalne. Jasnowidzenie, podszepty intuicji, podróże poza ciałem we śnie, to tylko niektóre ze zdolności, które zyskają na potencjale podczas księżyca w rybach. Ponadto zagłębimy się w temat duchowości oraz zwiększymy częstotliwość praktyk duchowych, takich jak medytacja z bóstwem czy modlitwa. Księżyc w rybach sprzyja empatii, więc więcej jesteśmy w stanie wybaczyć lub szybciej stajemy w obronie potrzebujących. Zazwyczaj jest to niezwykle pozytywne, ale należy uważać, by ktoś nie wykorzystał naszej dobroci. Uwaga też na okresy melancholii, które mogą się pojawić od czasu do czasu. Melancholia bardzo łatwo może się przerodzić w depresję. Nie przesadzaj zatem z samotnością w tym okresie, a wręcz otaczać się innymi ludźmi, by nie, nie zatracić się w negatywnych rozmyślaniach. Kontemplacja i wyciszenie są korzystne, ale istnieje cienka granica między korzystnym wpływem na człowieka a zgubnym smutkiem. Istnieje potrzeba zachowania równowagi pomiędzy kojącą samotnością a aktywizującym towarzystwem. Wróżbita Łukasz Wencka.